Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w sobotę. Powoli do, dochodzimy do końca pierwszego tygodnia Adwentu i na początku tego naszego spotkania zapraszajmy Ducha Świętego. Prośmy, aby Pan Bóg otwierał nasze serca na Jego obecność, na Jego działanie, na Jego przychodzenie poprzez Jego Słowo. I prośmy Go również o mądrość dla nas, abyśmy to Słowo umieli odczytać, abyśmy umieli zobaczyć Pana, który przychodzi po to, żeby nas uzdrawiać, żeby nas przemieniać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Moi drodzy, na ten sobotni dzień Kościół daje nam fragment z Ewangelii Świętego Mateusza. Rozpoczyna się on jeszcze w rozdziale dziewiątym, następnie przechodzi do rozdziału dziesiątego. Posłuchajmy. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych. Wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, e, chciałbym, żebyśmy dzisiaj zobaczyli Jezusa, który obchodzi wszystkie wioski i miasta.
Ten obraz jest niesamowity, bo widać tutaj Boga, który, którego interesuje tak naprawdę każdy człowiek i który chodzi w różne miejsca po to, żeby tego człowieka szukać. Widzimy Jezusa, który lituje się nad ludźmi, bo bardzo często są znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Widzimy Jezusa, który leczy wszystkie choroby. Czyli tak naprawdę widzimy Boga, którego interesuje los świata, którego interesuje los człowieka i to, że ten człowiek po prostu w tym świecie się gubi, że wydaje się, że jest totalnie zagubiony, że nie wie, skąd jest, po co jest i dokąd zmierza jego życie. I właśnie po to Jezus przychodzi, żeby stać się światłem dla tych wszystkich, którzy są pogrążeni w mroku, którzy są bardzo mocno w tym życiu pogubieni. Spróbuj sobie dzisiaj wyobrazić, że Jezus właśnie w taki sposób przychodzi do ciebie. Spróbuj sobie wyobrazić, jak On mówi do ciebie takie słowa: dopuść mnie do siebie. Pozwól mi uleczyć twoje chore serce. Zobaczcie, że dzisiaj taką wielką chorobą świata, wielką chorobą człowieka jest brak zaufania. I często ten brak zaufania rodzi się po prostu z nieznajomości Boga. I to zamknięcie, to takie zamurowanie serca prowadzi człowieka do jeszcze większej samotności, do, do jeszcze większych dramatów życiowych, bo, bo tak naprawdę człowiek za, zaczyna zatracać sens życia. Człowiek zaczyna swoje życie jakby wypełniać różnymi, jakby to powiedzieć, fast foodami duchowymi, które w żaden sposób go nie napełniają, które nie dają mu życiodajnej mocy, nie dają mu życia. One tylko w jakiś sposób zapychają tą codzienność, ale nadal ona pozostaje pusta. Więc tutaj to jest też takie pytanie o to, czy ja ufam Jezusowi. Czy ja pozwalam Mu wejść w moją codzienność, w moje życie, w moje serce. Czy widzę też swoje czasem zagubienie. To, że po prostu nie, nie wiem, w którym kierunku mam pójść. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zobaczyli siebie w tłumie tych znękanych ludzi. Tych, na których Jezus patrzy, widzi ich i nad którymi się lituje. Jezus patrzy i to jest to spojrzenie Jezusa, które jest pełne miłości, pełne miłosierdzia, pełne litości. Jezus też w taki sam sposób patrzy na ciebie.
I On zna ciebie, bo Jego, Jego wzrok przenika najgłębsze głębiny twojego serca. I On patrzy na ciebie nie w sposób oskarżający, nie potępiający. On zna ciebie, zna wszystko, co jest w tobie, twoją słabością, twoją radością, zwycięstwem, twoim, przepraszam, zagubieniem. Ale On na ciebie patrzy całościowo, na całą historię twojego życia i patrzy zawsze z miłością. I teraz pytanie, czy ja w to wierzę? Że Jezus na mnie patrzy z miłością? Czy ja potrafię spojrzeć na siebie z miłością? Czy ja potrafię siebie kochać? Czy wierzę w to, że Jezus, że Jezus mnie kocha? I ten obraz uczniów, których Jezus wyposaża w swoją moc, że tak naprawdę uczniowie zostają posłani nie na podstawie swojej własnej inteligencji, nie swojej własnej mocy, ale tak naprawdę wyposażeni w moc Chrystusa, który uzdrawia. Oni w imię Jezusa Chrystusa mogą wypędzać złe duchy, leczyć choroby, wszelkie słabości. No i przecież tak dzieje się też i w Kościele, poprzez sakramenty święte, przez głoszenie słowa, przez dzieła miłosierdzia. I teraz myślę, że dzisiaj też Jezus jakby pyta się mnie, w jaki sposób ja patrzę na Kościół. Czy tam widzę w tej rzeczywistości, którą On stworzył, do której zaprasza każdego człowieka, miejsce Jego działania. Kiedy On przychodzi przez swoje słowo, przez sakramenty święte. Zachęcam cię do tego, żebyś teraz zbliżył, czy zbliżyła się do Jezusa wraz z dwunastoma. Że On wraz z tymi dwunastoma ciebie również obdarza w tę moc. On cię zaprasza do tego, żebyś zbliżając się do Boga, pomagał innym zdrowieć i nawracać się od złych duchów. Ale najpierw trzeba nam zbliżyć się do Boga. Jezus przywołuje do siebie dwunastu, każe im przyjść do siebie, zbliżyć się do siebie. Tylko wtedy rzeczywiście Bóg będzie mógł działać przeze mnie na innych, oddziaływać na innych, kiedy ja będę się do Niego zbliżał. Więc to jest pytanie, czy ja rzeczywiście zbliżam się do Jezusa. Czy może też trzymam się tak na dystans, bo, bo boję się tego, co, co Jezus chce zrobić w moim życiu. No właśnie to jest ciągłe pytanie o zaufanie.
I w tym miejscu też myślę, że jest taka zachęta przez to słowo, żeby pomyśleć o innych swoich bliskich. Czy wierzę, że mogę im pomóc? W jakikolwiek sposób. Zawsze to, to zbliżenie do Jezusa, to bycie w Jego bliskości też rodzi pewną formę pomocy dla drugiego człowieka. Czyli to doświadczenie wiary, które daje nam to słowo, ma być też w jakiś sposób doświadczeniem wspólnoty. Że to nie jest tylko moja osobista relacja z Jezusem, ale że ona wychodzi z tej mojej osobistej relacji po to, żeby mnie wprowadzić w tę sieć relacji z moimi braćmi i siostrami. Żeby oddziaływać na siebie nawzajem. Żeby poprzez budowanie tej wspólnoty też oddziaływać na innych, innych przyciągać do Jezusa. Tylko tutaj tym kluczem jest to zbliżanie się do Jezusa. Jest to wejście z Nim w tą głębszą relację, tą głębszą zażyłość. Pan daje nam ten adwent po to, żebyśmy pozwolili sobie zbliżyć się do Niego, żeby z Nim wejść w tą głębszą relację przez modlitwę, przez post, przez ten czas nawrócenia, czas zdrowienia. On chce jakby coraz bardziej działać przeze mnie, żebym mniej skupiał się na sobie, a bardziej skupiał się na Nim i w ten sposób pozwalał Jemu oddziaływać na innych, ale też na mnie przede wszystkim. My jesteśmy w centrum zainteresowania Boga. To taka myśl mi dzisiaj przyszła w związku z tym słowem, które daje Pan. Chociaż jeszcze jedna taka się pojawiła, mianowicie o tej darmowości, że Jezus daje w sposób darmowy, że ja nie, nie muszę zasługiwać na, na Bożą miłość, nie muszę zasługiwać na Bożą łaskę. To jest mi dane w sposób absolutnie darmowy. Stań dzisiaj na, na modlitwie blisko Jezusa. Pozwól, żeby to słowo do ciebie wracało w ciągu całego tego dnia. Zastanów się nad tymi punktami, które tutaj zostały poruszone w czasie tego rozważania. I módlmy się dzisiaj gorąco razem o to, abyśmy mieli w sobie tą głęboką tęsknotę za Jezusem. Abyśmy mieli w sobie tą, to głębokie pragnienie bycia blisko Jezusa.
I oto, i oto nasze adwentowe nawrócenie, bo myślę, że ono jest już również konieczne, aby Bóg mógł jeszcze bardziej i skuteczniej działać w naszych sercach. Na ten dzień udzielam Wam błogosławieństwa. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na Was i pozostanie na zawsze. Amen. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Z Bogiem.